Dobry, dzień dobry, witam serdecznie w środę szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego na przesłaniu anielskim. Dla dwóch grup, kochani, przesłanie na dziś, żółty kamień i zielony, a więc wybieramy. Na dziś energia Naudis, kochani, a więc e, pomyślmy, zanim coś e, zadziałamy, przemyślmy sprawę z ostrożnością, z cierpliwością podchodźmy do różnych rzeczy, e, ale to niekoniecznie dobry, dobry dzień na e, takie mocno aktywne działanie i e, pnanie do przodu. Raczej będą jakieś trudności, jakieś problemy, e, będzie trzeba coś e, tutaj nad czymś się zastanowić, może rozwiązać jakąś sytuację. Najważniejsze, żeby nie dać się negatywnym myślom, żeby przyjąć to, co przychodzi z wewnętrzną zgodą. Dzięki właśnie takiej równowadze uda się zrealizować to, co, co y, gdzieś y, chciałeś, y, ale też znajdziesz rozwiązanie danej sytuacji, bo tutaj y, Naudis Ci y, pomoże. Na więcej zapraszam na runę dnia, kochani, na playlistę, a teraz dla osób, które wybrały żółty kamień, przekaz i przesłanie anielskie na dziś. Słabość. Tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych, ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wyłoni się z nich niczym motyl z kokonu. Twoją nagrodą będzie wolność, miłość, poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, słabym i szczerym. I afirmacja: w słabości tkwi twoja siła, tak, bo dobrych pomysłów dojdziesz, jeżeli tutaj y, uwierzysz w swoją siłę, w swoją moc. Uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom, y, podpowiada Archanioł Michał i modlitwa. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za wspieranie, prowadzenie i strzeżenie mnie, kiedy słucham swoich uczuć i działam zgodnie z nimi. Pomóż mi rozumieć i wyrażać swoje emocje z miłością. Perydot. Życiowe lekcje. Możesz uwolnić się od powtarzających się negatywnych wzorców, modląc się, aby zrozumieć lekcje i błogosławieństwa, które one zawierają. Dokładnie poprzez zrozumienie przychodzi akceptacja, a później uwolnienie i wybaczenie. Przygotuj się na gorący romans. Może poznasz kogoś nowego, a może w twoim związku na nowo zaiskrzy namiętność. Bądź otwarty na dawanie i otrzymywanie miłości. Naudis nam też mówi, kochani, o zakończeniu sporu, o załagodzeniu.
Miej zaufanie, że wszystko tutaj pięknie się ułoży, że znajdziesz rozwiązanie z danej sytuacji. Czułość. Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka, a więc bądź tu i teraz i z taką pozytywnością patrz w przyszłość, bo jesteś chroniony. Taki przekaz dla pierwszej grupy i osoby, które wybrały zielony kamień. Dla Was przekaz od aniołów. Archanioł Jofiel działa za pośrednictwem złocistego promienia, czerpiąc mądrość ze źródła. Poproś go, by cię oświecił, pomógł ci połączyć się ze źródłem wiedzy, które nosisz w sobie. Archanioł Jofiel pomoże ci także zbudować i przyswajać info-, zdobywać i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz skorzystać z boskiej pomocy. Wezwij Archanioła Jofiela, by udzielił ci siły i wskazał właściwą drogę. On pomoże ci usunąć z twojego życia to, co złe i stać się otwartym, szczerym i pełnym mądrości. Anioły dają ci znak, że czas, byś przyodział się w złotą szatę mądrości. Wyobraź sobie, e, więc się, wyobraź więc sobie, że otacza cię złocista poświata i bądź mądry. I afirmacja łączę się ze źródłem mądrości, które noszę w sobie. Archanioł Michał mówi, zbadaj swoje możliwości, więc będą tutaj możliwości, szanse, e, tylko trzeba je dostrzec. E, I modlitwa do Archanioła Michała. Drogi Boże, dziękuję Ci za Twą mądrość i miłość, które pomagają mi zobaczyć, zrozumieć i ocenić wszystkie alternatywne opcje. Proszę, prowadź mnie jak najlepszą drogą do zdrowia, szczęścia i osiągnięcia celu życia. I ametyst, ujawnienie Twojego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. Więc tutaj trzeba zrzucić maski i nie udawać kogoś, kim nie jesteś. Archanioł Rafał, pomagam Ci leczyć siebie i innych, tak jak ja jesteś uzdrowicielem. No i tutaj przyjdzie uzdrowienie, otwartość, ale trzeba myśleć właśnie pozytywnie, bo pozytywne przyciąga pozytywne i miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i akceptacja. Więc tutaj anioły mówią, bądź pozytywny, myśl o sobie dobrze, zaakceptuj siebie. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą. Wszystkiego co najlepsze. Niech to będzie piękny dzień, piękna środa dla każdego Ciebie. Ściskam mocno i zapraszam jutro. MiMeRuna.